Co tak szumi? No nie, dorobiłem się ostatnio na slotach i sobie wodospad w chacie zrobiłem, wiesz? No, ci powiem. <laughs> Kurwa. Łe. Uuu, ty. To jest świetne.
Jak ledwo mnie słychać, ty.
Trzeszczy, no kurwa, wszystko tu stworzy! Nie ma trzeszczy! A przegrałem 3.
Patyk.
No.
Bo tapsy mogę mlekiem sobie popić?
Jeszcze raz?
Tabletki.
No.
Takie tabletki do połykania.
No.
Lekarstwa. Mogę ze mlekiem popić?
No pewnie, czemu nie?
Taki napój od krowy.
Ale Gonek, przyjeżdżasz sam czy z rodzicami? <laughs>
Czemu ty jesteś taki niemiły?
Ale jaki?
Loża szyderców.
No loża szyderców.
A to jak przyjedzie z rodzicami, będziesz miał z kim porozmawiać.
No tak.
Co powiesz na to? Jakbym ja. Kurwa, dobra bania. Nie próbujcie tego w domu, tak wam powiem, nie? No. Jestem Torzek, pochodzę z Kraśnika. Pozdrawiam wszystkich swoich ziomków z Mosu i z Kraśnika. Na razie. No, a kamerowałem ja. Gelo.
<laughs>
Strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Musimy do strefy się dostać.
Ewentualnie jakbyś potrzebował jakiejś lekcji, to wuja dzięcioł pokaże.
A dopiero potem ty.
A dopiero potem ty, nie? <laughs>
Czołg. Czołg.
Nie wiesz, jaki jest najstarszy zawód świata? Uuu, to cię współczuję.
Kominiarz, kurwa.
<laughs>
Karny.
To by była bramka!
Jedenastka, wolny Co zrobi?
Nie strzeli teraz!
Jest interwencja, świetnie broni bramkarz. Kolejny pokaz kunsztu piłkarskiego snajpera. Defensorzy muszą ratować się strzałem do 16 metrów.
Nie strzelił! Nie! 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 No nie!
Kurwa, to był błąd.
Nie! Jeszcze ten złamas!
Ja cię... Ty, no wyzerowałem się. Myślałem, że to jest niemożliwe, nie?
Ej, no kurwa, co ty gadasz?
Patryk, z nami nie ma rzeczy niemożliwych.
Niemożliwe.
<laughs>
To ja se idę ten wyścig przejechać.
Czy widziałeś to?
Aha.
No nie wierzę.
To pustynny swag. Ej, idę sam po Saharze. Tyle jest pustyni, a akurat to wybrałem. To talent. Krzyczę, bowiem odkopałem wiarę. Pusta studnia, pusta, wpuszczam w nią wiadro pragnień. Idę dalej, cel to strumień prawdy, susza, martwi skutek. Kary upał parzy, to skutki fata morgany. Iluzja spyta.